Dawaj, otwieram drzwi. Kurczę, tutaj jest trochę trudniej.
Co jest?
Problem! Ale trzymaj się, nie możemy przegrać. Aj! Nie!
<laughs> Nie!
Słyszałam tam krzyki, że chłopcy przegrali. Czy to prawda? <laughs> No tak. Nawet kule nie pomogły. Płaszcz przeciwdeszczowy. I ruszamy. Pewnie postoję i poczekam, aż przestanie padać. Zanim tu dotrą, mogę poczekać.
Dawaj, damy radę! Dawaj, Joe! Jeszcze trochę! O nie! Znowu przegraliśmy!
Znów tu jesteśmy, Leo! Trzymaj się, bracie! Idziesz?
Tak!
Trzymasz się?
Tak!
Nie możemy przegrać drugi raz.
Wiem, wiem, musimy iść dalej.
Tak!
Dawaj! Dawaj jeszcze kawałek. Dawaj!
Poczekaj, muszę dosięgnąć.
W deszczu jest to oczywiście ekstremalne wyzwanie.
<laughs> Cześć, dziewczyny!
Cześć, dziewczyny!
Zaraz was dogonimy.
Aha.
Wyprzedzimy was! A nie widzieliście Kitty?
Nie, pewnie wygrała wyzwanie i poszła do domu.
Jeszcze nie omówiliśmy, jaka będzie nagroda za pierwsze miejsce.
No jak to jaka? Taka jak zawsze. Pyszne lody.
Lody?
A! Kitty, spałaś tu przez cały ten czas?
No tak, czekałam i czekałam na was i się znudziłam. Nadal pada, jestem taka śpiąca.
Bierzesz udział dalej?
Jasne, że będę. Jestem pierwsza. O, tam się zatrzymałam. To co, dzieciaki, gotowi? Teraz się będziemy ścigać. Został jeszcze kawałek, tam do basenu.
Czekaj, Kitty, potrzebujemy parasola. O, dziękuję, operatorze.
A!
Operatorzy, my nie potrzebujemy, jesteśmy prawdziwymi Herkulesami.
Tak, nie boimy się.
Oni się nie boją, a kto potem trafi z temperaturą do szpitala, co?
Wy!
Ale z was herosi! A! Maluchy! <laughs>